Siema, z tej strony Asterra. W dzisiejszym odcinku ogłaszam konkurs na mrówki. Zapraszam do oglądania. Przy okazji zapraszam Was na moją grupę Asterra Forum na Facebooku. Link będzie w opisie. Teraz po kolei będę Wam pokazywać, co jest do wygrania. Pierwszą nagrodą jest królowa Lasius Niger z masą potomstwa. Nie jest oczywiście najlepsza nagroda. Najlepsze czeka na końcu. Drugą nagrodą jest kolonia Temnothorax. Tam jest około czterech robotnic i trochę potomstwa. Trzecią nagrodą jest kolonia Temnothorax również. Tym razem z większą ilością robotnic i potomstwa. I najlepszą rzeczą, się najlepszą nagrodą do wygrania jest kolonia Tetramorium bicarinatum, która liczy sobie około piętnastu do dwudziestu robotnic i trochę potomstwa. Jak mogliście już zauważyć, probówka jest dosyć brudna, ale mrówki mają się dobrze i nie zagraża ich życiu to. Mają potomstwo, teraz robotnica niesie potomstwo, albo królowa. Sam nie widzę. Tak, robotnica niesie potomstwo. E, tam do boku. Kilka robotnic ma e, w szczękach jajka i larwy, więc mam nadzieję, że kolonia rozwinie się dosyć szybko i prężnie. Aby wziąć udział w konkursie, trzeba subskrybować mój kanał, polajkować ten odcinek, jak i napisać komentarz z hashtagiem konkurs. Wyniki konkursu ogłoszę dziesiątego kwietnia, czyli w piątek. Wysyłka mrówek ciągle się odbywa, mimo koronawirusa. Przypominam też, że możecie wziąć udział w konkursie z konta rodziców bądź brata, siostry. I trzymajcie się, nie dajcie się złapać koronawirusowi. Siema.